Cześć, witam na moim kanale. W dzisiejszym filmie sprawdzę, jak wygląda zużycie energii przez mój klimatyzator po trzech miesiącach użytkowania w okresie grzewczym. Przypomnę tylko, że eksperyment rozpocząłem trzynastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od tego czasu ogrzewam dom tylko i wyłącznie klimatyzacją. Dzisiaj mamy czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli minęło pełne trzy miesiące. Podejdę za chwilę do podlicznika, sprawdzę, jakie mam zużycie energii przez klimatyzator na ogrzewanie przez te trzy miesiące, które upłynęły. Przypomnę tylko, że klimatyzację mam ustawioną na dwadzieścia jeden stopni. Grzeje właściwie bez przerwy, dzień i noc, nie jest wyłączana. I zobaczymy, jak wygląda to pod kątem zużycia energii, czy jest to opłacalne, czy nie. W tej chwili klimatyzacja pobiera osiemset czterdzieści dziewięć watów, natomiast zobaczymy stan licznika to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć i pół kilowatogodziny. No to teraz małe podsumowanie. Eksperyment rozpocząłem ze stanem licznika tysiąc sześćset trzydzieści jeden kilowatogodzin. Dzisiaj po trzech miesiącach grzania stan podlicznika to dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. To wynika z tego, że klimatyzacja pobrała siedemset sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin energii elektrycznej na cały ten okres grzania trzymiesięczny. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Moim zdaniem niewiele. Fakt, dom jest dość mały, ale znowu jest, nie jest najnowszy, jest zbudowany dziesięć lat temu, ma zwykłe okna dwuszybowe, ma zwykłą wentylację, nie ma rekuperacji, izolacja jest dosyć standardowa, domek parterowy. Myślę, że jak na te parametry siedemset sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin na trzy miesiące utrzymywania stałej temperatury około dwudziestu do dwudziestu jeden stopni, Przeliczając to na pieniądze, licząc prąd po osiemdziesiąt groszy za kilowatogodzinę, wychodzi jakieś sześćset, sześćset dwanaście dokładnie złotych. Uważam, że nie jest to dużo. sześćset dwanaście złotych no to może być, nie wiem, metr sześcienny drewna kominkowego albo jedna czwarta tony węgla. Także myślę, że jest to na tą chwilę opłacalne ogrzewanie. Zobaczymy, jak zakończy się cały sezon grzewczy, podsumuję go i porównam z kosztami, gdybym grzał na przykład kominkiem i kupował drewno kominkowe. A ja na tą chwilę już Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!